No dobrze, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, czy mnie kojarzycie, czy nie. W każdym razie nagrywam trochę w spartańskich warunkach. Byłem jednym z założycieli oraz scenarzystą na kanale KRệW ŚMiệRCI, kanał, który przestał istnieć i pozostało po nim jedynie archiwum. No i tak, KRệW ŚMiệRCI umarło, ale nasza przygoda nie przestała, nie zatrzymała się. I postanowiliśmy założyć nowy kanał, o którym pewnie niektórzy z Was słyszeli. Oczywiście tu mowa o Piórem Spisane. I ten oto kanał właśnie wystartował. I chciałbym Was od razu zaprosić do oglądania tego kanału, do zasubskrybowania i polubienia, a także zadzwonkowania. Także <laughs> to tyle w sumie tym krótkim filmikiem wstępu. I co jeszcze mógłbym powiedzieć? Link w opisie. Także jak możecie, jak chcecie, jeśli spodobały się Wam nasze filmy, zapraszam Was do polubienia i zasubskrybowania naszego nowego projektu. Także to tyle. Ja dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia, mam nadzieję, na naszym nowym kanale. Dziękuję i do usłyszenia.